Tum, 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 tum. Nie, to nie ta nuta. Dzień dobry, witam serdecznie po świętach I C Tower Rezigioro przed wami. Moi mili, dzisiaj wreszcie spotykam się z chłopakami po świętach, wszyscy na żarci, pełni energii. Zaczynamy dzisiejszą nagrywkę. W dzisiejszym odcinku porobimy kilka różnych rzeczy, więc spodziewajcie się różnorodności. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco i zostawiajcie łapki w górę, jeśli chcielibyście więcej Minecrafta Thunder Island. Sezon drugi.
Daj mi dostęp do swojej działki.
Ty nie masz dostępu do działki?
Nie.
Jak to się stanęło?
Bo miałem swoją działkę i wtedy nie mogliśmy usunąć jej.
A! Dobrze. Bartolo, Rezigioro, Blurmeister, Szumiak. No, rzeczywiście ci kurwa brakuje.
A z rangą V I P możesz zaprosić ośmiu znajomych.
<laughs> Piękna autopromocja. Działka zapros. Yy, my... Jak ty to masz? Czekaj, weź tego shifta zdejmij. Gromek.
O kurde, faktycznie.
Zaprosił do działki Mgromek. Mgromek. Patrzcie, moi drodzy, co się tu podziało. Patrzcie, co się tu podziało. Widzieliście magazyn? Nie widzieliście magazynu. Pagromi, gdzie jest twój pająk? Chodź na swoim pająku.
My go nawet.
Tu jest twój pająk. W ogóle pająki, pająki też mają zresztą V I P-y. I zazdroszczę trochę.
Tak.
Ej, ja jestem przecież V I P-em, co ja robię? <laughs> Jestem V I P-em, mogę wziąć przecież tego peta pająka. Pająk jaskiniowy. To jest zajebiste, pa. Pa, hopie, Stefan! Ty, ja myślałem, że każdy pet może mieć inne imię, a każdy pet ma takie same, dobra.
Nie, możesz sobie zmienić imię. Ja mam na przykład Płotka.
Ja wiem, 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 że to mogę zmienić, ale myślałem, że każdy zwierzak będzie miał inne imię.
Aha.
I wchodzi po ścianach? Wchodzi! Fuck, fuck, fuck. Wlazłem stary do góry i po, w, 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 po mordzie dostałem. A jestem ciekaw, czy po tych, po takich nierównościach można chodzić. Można chodzić po nierównościach?
Może. Ale w głowę to trzeba uważać.
Aaaa!
Kask najlepiej mieć.
No właśnie w głowę strasznie bije w głowę. Jak coś jest nad nami, to, to bije w łeb. To jest zajebiste, mom- O!
To jest niebezpieczna zabawka.
O, da się! Da się po tych nierównościach chodzić. W sensie po... O! A! Au, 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 au! A! Jezu, ten pająk jest niebezpieczny. Nie, ale to, to jest kwestia ogarnięcia i to może być bardzo O P.
Remek.
A, ej, a na tych, na, na takich ekspowiskach i innych to, to będzie bardzo O P przecież.
Ja... Ale tam jest to wyłączone, wiesz?
Eee, takie byty.
Tak, wszystko przemyślane.
Takie byty.
Remek, mam coś dla ciebie, mam coś dla ciebie.
Co masz dla mnie?
Trzymaj ten czerwony kamień.
Redstone.
Wykopałem przez wszystkie odcinki, nieob- odcinki nieobecności.
Jo?
Tak.
Coś to dobry gracz ci powiem, wiesz? Wiedziałem, że warto w ciebie zainwestować, zaprosić cię do działki. Ja to wiedziałem. Ja to wiedział, opie, ja to wiedział. Ja wszystko wiedział.
Teraz podbieram dwa czerwone.
Ej, właśnie, a propos podbierania. Czekaj, tylko peta sobie wyłączę, będzie chodził za mną jak, jak głupek. Albo nie, zostaję sobie, ja kurcza, ja kocham swojego kurczaka. Cześć, Stefan! E, synki, trzeba pozabierać te rzeczy ze skrzyni i musimy zrobić magazynier. Magazynier, magazynier. A kuźwa, ale ja jeszcze nie zrobiłem tabliczek.
No właśnie. A zrób, Remek, zrób i tym frame'y.
Hopy.
To będzie ładniejsze.
I ten frame, dobra, i ten frame. E, a to skóry trzeba było mieć, nie?
To trzeba wilków naciupać.
Dobra, to możemy to zrobić teoretycznie.
No to może przy okazji te questy zrobimy z łowcą, bo tam możliwe, coś mi się tak wydaje, że mogą być wilki, nie?
O, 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 o. Racja.
Ej,
Dobra.
No też coś tak kojarzę dziwnie, nie? Że tam wilki chyba na coś czekają, no coś.
<laughs> Tak dziwnie kojarzysz, tak kurde jakoś tak przeczuwasz, nie?
O, obiło się o uszy, no.
No było ci się uszy, dobrze, dobrze.
Jakoś.
pod...
Ej, ale nie pokazałem wam magazynu, chodź tu na dół, pa jaki magazyn, pa.
Ło.
Zobacz jaki magazyn, jeszcze niedokończony, jeszcze tutaj będę go jeszcze robił.
No bardzo ładnie.
No śliczny, są skrzynki normalnie.
Jest tylko jedna ścianka. Hopie, wszystko tu zrobił.
No taki niech będzie.
A tego sobie nie chcesz dać?
Co? Ładny. Jeszcze tutaj chcę książki pododawać, jakieś lampy porobić, jakieś inne kosmetyczne elementy, ale kosmetyką to się zajmował na całym domku.
Drewno się nie łączy, tu jakieś takie...
Ty, agent, to tak ma być.
Zróbmy...
<laughs>
Ej, a schodek pod schodami na Szumiego, co?
Schodek pod schodami na Szumiego? Co to znaczy?
Schowek.
Schowek pod schodami na Szumiego?
<laughs> U mnie w pierwszym sezonie miał swój pokoik pod schodami, więc trzeba mu
No.
Jak Harry Potter.
przenieść <laughs> jego dziuplę.
Ej, ja muszę iść ten, chyba pod expić się trochę, co?
No chyba musisz, masz trzeci level, opie.
To czekajcie, to idę ten, skończyć misję u...
Ale to czekaj, no to pójdziemy na wilki, nie? A misję to sobie zrób potem.
Ale ja muszę u do farmera iść.
No, a ty do farmera musisz iść, o Boże.
<laughs>
Hopie, olej tego farmera, come on z nami na wilki.
Czyli co, Gromysz, nie grałeś w święta, przyznaj się.
Nie grał, widać, że nie grał.
Ja obserwowałem tylko, jak Bartek grę patrzyłem.
<laughs> Ale w święta tak zawsze było, że się patrzyło jak starszy kuzyn albo, albo, albo jakieś rodzeństwo zawsze gra.
<laughs>
Ja byłem tym, który grał, Wiki była tą, która patrzy.
Co za, za troll?
Nie, to ja, mi zawsze kuzyn święta przychodził misje, których ja nie ogarniałem. To było tak, że od świąt do świąt stakowałem misje w wielu grach, co nie, których nie mogę przejść. Przyjeżdżał kuzyn i wyjaśniał wszystkich.
<laughs> Ty, właśnie! Fifi, prowadź do miasta, gdzie mogę zaklinać swój przedmiot. To jest za hajs, nie?
Zapraszam.
Czy nie?
Tak, to jest, to jest za wiele rzeczy, za hajs, za expa Minecraftowego.
Tylko czekaj, bo poza tym, moi drodzy, bo to jeszcze muszę tylko jedną rzecz powiedzieć. Dzięki temu, że jeśli macie yy, V I P a na, na serwerze... Co to jest za, za pulok wielki z dirtu? Który to?
<laughs>
Fuj, fuj. Eee, możecie mieć flya, moi drodzy, do budowania. Dla mnie to jest jedna z najpiękniejszych wiadomości, jakie istnieją, ponieważ będę mógł w tym momencie już budować bez ograniczeń kompletnie, bez tego cholernego dirtu, więc, więc mając V I P-a, no zresztą sami ogarnijcie ofertę na stronie thunder island kropka p l, tam wszystko się pozmieniało, bo, bo rzeczywiście oferta się zmodyfikowała. W menu gwiazdy mamy też coś takiego jak bank, mamy też coś takiego jak podręczny zestaw V I P V I P plus, crafting table, ender chest, magiczne ko-, ej, tu jest magiczne kowadło. Czy ja mogę sobie w tym tutaj teraz naprawiać? Zapomniałem o tym.
Tak. Jak masz V I P-a oczywiście.
Podstawowy enchant. Ty, ale jak mam podstawowy enchant? Gdzie ja to wkładam? Tutaj, o. <gasps> Ale słodko. Ja już tu mogę sobie levelować to. Ty, ale to, to, to czyli ten, czyli ja nie muszę iść do zaklinacza w mieście, a mogę sobie to zrobić z tego poziomu menu gwiazdy.
No. Mm. Jeżeli masz rangę, no to nie musisz, ale to już wiesz, jak chcesz. Jak chcesz klimatycznie sobie coś zenchantować, to zapraszamy do miasta.
E, bo ja muszę hajs z banku wypłacić w takim razie. No dobra, czyli ja muszę... Czyli tak. Yy... Gromi, to ty sobie szybko szafnij tam kilka misji, jeśli chcesz szybko przyboostować.
No idę właśnie do farmera.
Ja sobie szybko y, hajsu muszę troszeczkę zgarnąć.
Mhm.
Ło, ile ludzi.
Właśnie to piszę, jak ja kocham ten spam za każdym razem. To jest takie słodkie.
Gdzie ten farmer, z którym ja miałem gadać?
<laughs> Na farmach.
Może, y, może na farmach właśnie chciałem to powiedzieć.
No jestem, ale tu jest Marian, Stefan.
<laughs> Spytaj Mariana, on ci wszystko powie, hopie.
Już ci, już ci Grom już pokazuję, chodź.
Ja do banku idę. Dobra, witam cię, Andrzej, dawaj moje pieniądze. Wypłać z banku.
Dobra, to jest.
Ile hajsu mi się przyda do enchantowania?
No widzisz, sam się gubisz.
To dużo kosztuje, nie?
Te pierwsze levele nie aż tak dużo, ale to rośnie względem, wiesz, tak jakby poziomu.
A myślisz, że myślisz, że coś kupię za... Czekaj, ile ja mam? Za sześć tysięcy monet to kupię coś mądrego?
No, to na spokojnie, bo pierwsze enchanty to tam są po sto dwieście golda, nie?
Dobra. Ej, na pewno? Bo przecież w tej menu gwiazdy to ja tak tutaj patrzę.
Ale to zależy, Remek, też jaki przedmiot, ja mówię tu o żelaznych.
A, nie no, ja mówię o diaksowym, diaksowym mieczu, hopie.
<laughs> A, ale to zenchantujesz, to tak czy siak.
Co ty myślisz, że co ja, że co ja kuźwa z żelazem będę biegał, he?
No to jak na diamenty to fakt, trochę mało, ale jakieś pierwsze enchanty wbijasz, myślę.
No, tylko sobie jeszcze muszę kowadłem naprawić ten, ten miecz, mam go trochę już zjechany. Za dwieście siedemdziesiąt, easy. Naprawił? Naprawił, zajebiście. I ja jestem na głównym mieście, gdzie, gdzie tego zaklinacza znajdę? W kierunku czego?
Eee, a czekaj, które T H jest coś to jest.
Karczma, pośrednik. Czekaj, ja jestem już te T H trzynaście zawsze mieliśmy grać, nie? Czekaj, już to zmieniam.
A, jest jeden do jedenastu. To chodźmy na jedenaście.
A, pozmieniało się. No to na jedenaście. Kowal, płatnerz, kowadło, enchant. No oczywiście, że tam.
Bo jest jeszcze strefa V I P, nie? Też można pokazać, ale dla...
Tak, już jest dodana strefa V I P?
Tak, już dawno.
A gdzie się znajduje?
Po drugiej stronie, to zaraz pójdziemy.
To, zaraz pójdziemy.
Tutaj, tutaj masz enchant pierwszego poziomu, bo też są dwa poziomy i tak jakby te najwyższe zaklęcia sobie nakładasz na tym lepszym enchancie, co nie?
Też chcę zobaczyć.
Zaawansowanym.
Ty, ktoś mi rzucił miecz z ostrością jeden.
No i elo.
Diaksowy.
To se wbij ostrość dwa i już będziesz miał to coś mieć.
A rzucił mi to ktoś właśnie, zanim T H zmieniłem, ktoś mi rzucił item, widziałem, że jakiś itemek leciał. Ja pierdykam, czekaj, tylko sobie naprawię to. Chociaż dobra, nieważne. Okej, no to czyli co, wchodzę w ten podstawowy enchant. E, ostrość jeden już mam, zajebiście. I mogę co, grabież, ostrość dwa zrobić, tysiąc czterysta monet, poziom piętnasty, wymagany minimalny, dwudziesty piąty poziom postaci! O nie! Nie mam dwudziestego piątego, o Jezu, same dwudzieste piąte, hopie.
No bo tak też... No bo też to się tak jakby poziomuje względem tak jakby postępu w grze, co nie?
Ta, levelu gracza.
Bo wcześniej, wcześniej było tak, że właśnie mogłeś sobie, nie wiem, wbić ostrość pięć na pierwszym levelu, no i to miało trochę mało sensu, bo wiesz, zabijałeś wszystko na hita, teraz to jest tak jakby spasowane.
Zajebiste, okej. Ta, ta, ta. No tak, no oczywiście. Nie no, zajebiste, no dobra. W sensie logiczne, trochę mnie zabolała dupcia, ale logiczne. Dobra. Yy, czemu mam dwa miecze żelazne? No dobra, bo bym nie zginął. Yy, ta, jeszcze na strefę chcę zobaczyć.
Chodźmy do strefy V I P może jeszcze. Zobacz.
Bo po tych naszych wstępnych ustaleniach, co, gdzie i jak, że same nowości, to ja tutaj tego nie widziałem. Bo jak sami ludziska wszyscy wiecie, to ja nagrywałem wszystko przed świętami. W międzyczasie wpadło tyle nowości do, do, na serwer, że to jest hit. Grom, jak tam twój farmer?
Nie, nie grałeś na święta? Co?
Nie grałem na święta, bo byłem urodzinki, tam kompa nie mam.
Co? Nie grałeś na święta? A przecież masz grama.
<laughs> Ale zajebista strefa V I P, ładniejsza niż, niż na pierwszym sezonie. O, w mordo, o wiele ładniejsza.
No, bo, bo tamtą grą już budował, to wiadomo.
Ja... <laughs>
<laughs>
Jeszcze wszystkie ręce do pracy były potrzebne.
Brzydszej nie widziałem. Jeszcze, jeszcze nawet y, te yy, wieże są źle przeklejone. Taka, i taka piękna.
No i tu masz podstawowy, zaawansowany enchant, magiczne kowadła, masz depozytor V I P.
Strefa V I P. O, depozytor jest.
Jeżeli będziesz chciał na przykład wypłacić hajs w głównym mieście, a będziesz miał blokadę na koncie, bo tam też jest czasowo, to tutaj zapraszam.
Ta. Nice.
Wszystko w jednym miejscu, wszystko przyda.
Lista transakcji mam normalnie tutaj.
Remek nie ma żadnej blokady, co ty gadasz?
Ja mam właśnie blokady, jestem, w sensie jestem V I P-em, a nie administratorem, więc na mnie działają jakieś tam blokady. Ej, w skrzyni kresu jest pa- Aha, patyk, bo sam sobie go tam wsadziłem, dobra. <laughs> Zajebiście, zajebiście, mądry rezigiusz.
Ej, mam gadać z rybakiem, a on pisze, mówi do mnie, że
O chłopie, ty zostaw rybaka, zanim ty będziesz, zanim ty ułowisz osiem ryb, ja to robiłem tą misję.
spokojnie, ja wyłowię szybko je.
Chodź, idziemy expić. Dobra, moi drodzy, my tu jeszcze się ogarniemy co nieco i widzimy się na expieniu. Trzeba te wilki pozabijać, bo potrzebujemy z wilków skór, a żeby... A, a skóry potrzebujemy, żeby mieć item frame'y. O, o, o to chodziło, tak. Atakujemy jakieś jedno, jedno ekspowisko razem?
E, No, można, chodź, to chodźcie na ten obóz.
Ja jestem w obozie, jestem na pierwszym respie wilków po lewej stronie, jak się wchodzi.
Ja uciekam gdziekolwiek.
A.
Ej, Jesus, one, jak one, jak one czasem uderzą, to już naprawdę jest ładnie.
No, głównie to nie dać się kilku zajść, nie? Od pleców.
Jak ty, stary, już masz dwie skóry, ja jeszcze nie mam ani jednej.
Już mam trzy.
Jezu, ale zlurowałeś te wilki, Bartek. Obronię cię!
Właśnie przez to też, że nas jest, przez to, że nas jest też więcej, tak jakby w jednym miejscu, to ich się więcej może respić, nie?
Strasznie się wkurzają na mnie.
Jo?
Tak.
Zajebiście. Bij tego psa. Jezu, jak mówię, jak mówię w złości na kogoś pies, w tym przypadku na psa, mi tak, na taką bluzgę ostrą mi to <laughs> zawsze tak...
No.
To jest taka straszna bluzga, mocna. Ej no stary, ty jesteś... Nie, mam jedną skórę, dobra, już myślałem, że jesteś cheater i coś wziąłeś z tej skóry.
Mam trzy, mam trzy już.
Ja pierdykam. Ty no połowę życia mam już. Ło Boże. Ej, to jest, i to jest, to jest najsłabszy rodzaj moba na tym, na ekspowisku?
Mm, no.
Ja pierdykam.
A jest ich dziewięć. Więc trochę przed tobą, Remek.
A! No jeszcze trochę przede mną. Ale trochę skór musimy nazbierać. Kurde, czy ja dobrze pamiętam, że tych skór... A nie, tylko jedna była potrzebna na jednego item frame'a, nie? Jedna i deski dookoła, albo patyki, jakoś tak to było, nie?
Tak, jeden na jeden. Patyki.
Patyki, no. No dobra, czyli potrzebujemy tych item frame, czyli potrzebujemy skór jakieś, nie wiem, trzydzieści sztuk. Tych skrzyni tam jest kilkanaście.
Ja mam już pięć.
dwadzieścia coś może będzie.
No, to tak z pół staka starczy. I każdy z nas musi po osiem zebrać.
Ta, no. Bez problemu. Do zrobienia. Jak się sfokusujesz na jednym wilku i reszta cię nie bije, to da się dosyć łatwo go zabić.
No.
Jeśli ci trawa nie wejdzie, kuźwa, przed mordę, bo w tej trawie czasem się, mam wrażenie, nie da bić potwora. Znaczy nie da się bić potwora, bo zasłania. <gasps> Dwa serduszka! O.
Ale to w tej wyższej tylko trawie. W tych niższych normalnie się da.
Ty, a jeśli zginę, to stracę itemy? Nie stracę itemów, nie?
Nie, ale stracisz trzydzieści pięć procent golda, które masz przy sobie.
Racja, a wziąłem cały gold, bo chciałem enchantować.
Cały stok wziąłeś. No to szybki, szybki bank.
Bartek, obronię cię! Obronię cię, Bartek!
Ku. Dzięki, wybawco.
<laughs> Ej, mam jakąś miksturę, miksturę siły dostałem od kogoś. Ja pierdykam, ale to jest easy, że ja dostaję jakieś itemki. Dobra, mikstura siły na psy, proszę bardzo, jazdunia.
Bo jesteś youtuberem.
To zmień ten nick, Remek.
Dup, chłopie, ja na jednego hita mam każdego wilka teraz. Siedem skór mam.
Ile macie skóry? Ja mam dwanaście.
Nice.
Ja mam trzy.
Nice, nice. Nie, spoko, to zaraz będziemy mogli już mieć, będziemy już zaraz mieli wszystko, bo item frame'ów potrzebujemy tylko z trzydzieści, no można mieć więcej oczywiście tych skór, bo to się przyda, bo magazyn się będzie powiększał.
Ile ich potrzebujemy?
No staka zróbmy razem, to jest po, to jest po kilkanaście, po kilkanaście skór.
No, mam dwie.
<laughs> Widzę, Bartek najbardziej O P tutaj. Bartek, wiesz, twoją siłą jest napisanie questa i na przykład zabicie tych wilków w historii, nie? Możesz ich zabić, bo przychodzi jakiś weterynarz średniowieczny i im wszystkim odcina jajka.
To prawda.
No widzisz? Tak możesz zabić te, te wilki. To jest twój sposób.
To, to jest pomysł, tak.
Bijmy te psy, ja pierdolę dziewięć skór.
Ale nawet przyjemnie się jej bije, tak powiem szczerze.
No jak mam miksturkę, miksturkę siły dwa, dla mnie to jest jeden hit i leży wilk, więc... Poproszę skórę, którą wy, wyekspiliście.
Tu jest skrzynca.
Już wszystko, wszystko.
Jezu, ile mięsa. Ej, ja też rzeczywiście mam wpis do mięsa. A, bo ta skóra dropi rzadziej niż, niż mięcho. Już teraz czaję.
O.
Dobra, teraz to wszystko ma sens, panie majster. Item frame'y. osiem item frame'ów zrobionych. Jezu, ile patyków ja potrzebuję. Do więcej patyków, opie. Proszę bardzo, proszę bardzo, panie majster. Panie Maju. Dobra, dwadzieścia item frame'ów. Coś już dokończyłbym te skóry, bo coś czuję, że one znikną jak zwykle. Zawsze jak się z kimś dzieli yy, działkę, to coś prędzej czy później znika z twojej działki. A mam item frame'y. Okidoki. I teraz tak, lecimy z tym koksem. Jeden item frame, drugi, trzeci, czwarty. Nie, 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 to mi nie pasuje, one muszą być na zewnątrz. Jak się item frame niszczy? Okej, już widzę. Bam, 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 bam.
Fajnie.
No razem będziemy sortować, no. Bam, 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 bam. Co jest, kochanie? No śmiało podchodź. Śmiało, proszę bardzo, proszę bardzo. Nie ma problemu. Bam, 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 bam. Nie, to nie pasuje. Dobra, panowie, możemy przenosić już powoli rzeczy. I to jest tak. Już wam mówię, o co chodzi. Jeszcze mamy te skrzynki stare, nie wiem, czy pamiętacie, jak zaczynaliśmy grę. W jednym z pierwszych odcinków tam na, na naszej wyspie pojawiły się wpis do skrzynek, każdy sobie porobił swoje. Przez to się syf zrobił jak cholera. No i... i co? I dupa.
Z chata Szumiego?
Tak, to jest chata Szumiego.
<laughs> Może niekoniecznie chata, ale taka, taka prycza.
Czemu takie wejście?
Nie, to jest, jak on to mówił, glinianka.
Janko.
Nasze są z tyłu.
Glinianka? Chyba tak, glinianka mówił. E, tak, już, już, już pokazuję. E, cobble będzie tu i tu. Tutaj cobble. Tutaj dirt, ten dirt niszczę. Mam po lewej stronie takie bloki. I to jest tak. Drewno. E, deski. E, drewniane elementy. A, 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 a. Ej, da się dodać item frame do item frame'a?
E, ta.
LOL!
Incepcja.
<laughs> No, incepcja minecraftowa, bez jaj.
Kiepskie, no.
<laughs> I teraz tak, potrzebujemy... Kolejna skrzynia to są rudy. Tu jest jedna ruda. Tu będzie druga ruda.
A z glinianki Szumiego przenosić tu itemy, czy nie?
Tak.
Ta, wszystko poprzerzucamy. No bo i tak mamy, to, mamy te wszystkie rzeczy wspólne, więc to jest jeden P S. <clears throat> Dobra, jedzenie tutaj po prawej będzie. Eee, co jeszcze? Rzeczy ze zwierząt. Rzeczy ze zwierząt mogły być obok jedzenia. Nie potrzebujemy dwóch skrzynek na jedzenie. A, narzędzia! Widzisz, narzędzia. Można dać na przykład narzędzia obok surowców właśnie. Tu niech będą narzędzia. Mój kilof lekko zużyty i sobie wezmę diaksowy. Elo, fajnie. Dobra. Piękna segregacja, panowie. I like it. I really, really like it. Wiem, co jeszcze mi zabrakuje. E, roślinnościowe rzeczy.
To one mogą by... być po lewej. Kurde, one by byłyby dobrze, żeby były obok jedzenia. No, ale lekka modyfikacja. Gastruwa i rzeczy ze zwierząt znikają stąd. Szybko robię jeszcze modyfi- modification. Bo tak, tu będą roślinnościowe, żywnościowe i obok są wtedy zwierzęce, bo tam nam zajęły surowce. O, w ten sposób. Kurde, nie wiem jak wy, ale mi to sprawia satysfakcję, że to wszystko będzie poukładane. Dla mnie to jest takie... Uff, jest już czysto.
Ja w Minecraft zawsze muszę sortować przedmioty.
Ja też, ja nie potrafię nie sortować, stary, no ja mam... Ja jestem na tym punkcie po prostu porąbany wręcz. Ten piasek damy do yy, osobnej skrzyni, bo te skrzynie się zawsze przydają. Taki piasek z jakimiś gravelami i innymi gównami. To jest akurat zawsze potrzebne. Ze zwierząt wełna, skóra, nici.
A jedzenie też tutaj?
Perfekto.
Tutaj? Bo tak powrzucałem.
E, jedzenie... Tak, jedzenie jest tam, gdzie jest marchewka.
Aha, całe jedzenie.
Ta. Kurde, jaki porządunio, opie. Aż się jaram. A tylko słuchać skrzynię cały czas. Iu, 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 iu.
Zawsze remek główki.
Cały czas. O! Ej, właśnie, bo ja kupiłem. To są te główki, które były w tym, w skrzyni?
A.
Tak, to ja je kupiłem. Zamek i kamienie kupiłem. Trzy zamki i trzy kamienie. Do dekoracji to będę używał. O, a propos dekoracji. Pod drewnem jest jeden item, który może być... Yy... Chyba ten zamek będzie najlepszym itemem do dekoracji, czekaj. Jak się je niszczy?
No, ręką normalnie.
Aha, normalnie się je kopie. Tak. A dekoracja będzie pod drewnem, o. Figurka zamku. Lol, ona się wyświetla normalnie, jak się na nią najedzie w item frame'ie.
No. Możesz to w ogóle ponazywać te przedmioty, jak najedziesz, to będziesz miał na przykład kamień, co nie?
Figurka zamek. Zamku. Ta? Da się nazywać, ale wszystkie? Czy tylko nie? Tylko te specjalne.
Nie no, wszystkie itemy możesz nazwać.
No, wszystkie, wszystkie, no.
Czysto jest zrobione chyba, czy jeszcze są jakieś tam skrzynki?
Czystka.
Pięknie. Jak to mnie cieszy.
Partii, dawaj tam stronę.
No nareszcie, nareszcie mamy zrobioną, zrobiony magazyn. Tak mnie to męczyło przez te odcinki, że to jest hit.
Masz na fejsie.
Dobrze. Ciściutko. Jeszcze dekorowanie trzeba będzie potem porobić inne duperele.
Tak.
Czemu ty, Remek, w skrzynkach na zewnątrz trzymasz diaksy?
Porozmawiaj. Gdzie?
Są jeszcze jakieś skrzynki.
To moje. Jeden diaks. O, rzeczywiście są jeszcze te. Tu są jeszcze itemki. Come on, chłopaki, tu jeszcze jest duża skrzynia do ogarnięcia.
No tu jeszcze trzy są.
Z drugiej strony.
I... A, bo ja tu przepalałem jeszcze te, jeszcze kamienie tu przepalałem.
O Jezu.
Hopie, bo robił magazyn, to trzeba było kamienie przepalić. Ja sobie jak budowałem domek, to trochę pożyczyłem od was te itemy, ale to... W dobrej wierze,
No i wiesz.
I to musimy
chłopaki, w dobrej wierze.
Mm.
jeszcze sobie płacić, nie? Za wynajem.
<laughs>
Dokładnie tak. Znaczy nie, i tak musicie płacić.
Później nie ogarnie się do diamentu.
<clears throat> Dobra, czyli jeszcze trzeba dokończyć ten, ten segregację. Kurde, nie wierzę, że daliście diaksy do skrzyni. Myślałem, że to się nigdy nie pojawią. Akurat to jest taki rare item, że myślałem, że tego już nie wsadzicie.
Zbieramy na gildię, więc mogą się przydać.
Kurde. Jest zaufanie, widzę. Można, można ufać. Dobrze, dobrze. Dobrze, magazyn ogarnięty. Poekspiliśmy, prawie zginąłem trzy razy. Na tych dzikich psach. Trzeba, trzeba troszeczkę więcej po, poekspić i polevelować, a też wszystkich questów nie chcę nagrywać, żebyście wy ludziska nie mieli wszystkiego zdradzonego. Więc, więc zapraszam do samodzielnego grania i przechodzenia fabuły, bo wszystkiego nagrywał nie będę. Jak sami widzicie, zresztą jestem na, jestem na już troszeczkę dalszym questie niż byliśmy w ostatnim odcinku. A nie, akurat w ostatnim odcinku, bo tam szukałem tych, tych ciulików tam po mieście przy kościele. Więc tam była ta cała, cała drama e, o to, że ktoś coś tam powiedział komuś. Natomiast, y, a natomiast wszystkich questów nie będę nagrywał, bo nie chcę, żebyście wszystko mieli pozdradzane, więc y, musicie sami sobie poradzić, moi drodzy. To będzie wszystko w tym odcinku. Chodźcie, synki, pożegnamy się.
Chodźmy.
Ej, musimy swoje pokoiki jeszcze porobić, a to, to jest ze przyszłości.
A, no tak, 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 tak.
To jest ze przyszłości, jeszcze będziemy te pokoje robili.
Ja mogę zrobić jeszcze pokój Szumiemu.
Zrobić pokój Szumiemu, gliniankę postawimy mu. A zobacz, a zobacz, ja, ja mam taki pomysł dla Szumiego, pa. Ej, proszę bardzo, drzwi tylko tu trzeba postawić. I elo.
Ja nie.
No w sumie. Ej, strasznie dużo miejsca, co wy?
<laughs> To jest jedna kratka miejsca. Nie da się mniej. <laughs> Dobra, moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę. Wbijajcie na Thunder Island, zagrać z ekipą, z nami, z wszystkimi. E, nic tylko korzystajcie. To wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, pa pa. Yo!